Cudną nowinę zwiastował nam Bóg, wszyscy słuchajcie ją wraz. Bóg dla Chrystusa przebaczył nasz dług, zbawił od zguby i nas, zbawił od zguby i nas, zbawił od zguby i nas. W Chrystusie na wieki przebaczył nam Bóg, zbawił od zguby i nas. Jeśli obłuda minionych już dni dręczy w sumieniu i was, niech w sercu wiara jak słońce się śni, zbawił od zguby Bóg nas, zbawił od zguby i nas, zbawił od zguby i nas. W Chrystusie na wieki przebaczył nam Bóg, zbawił od zguby i nas. Gdy pod ciężarem trosk życia i mąk nadziei promyk już zgasł, nie opuszczajcie zemdlonych swych rąk, zbawił od zguby Bóg nas, zbawił od zguby i nas, zbawił od zguby i nas. W Chrystusie na wieki przebaczył nam Bóg, zbawił od zguby i nas.